Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I dzisiaj będzie trochę ciekawych newsów z sieci Kosmos i z sieci Elronda. Także zaraz pojedziemy z tematem, o co chodzi mniej więcej. I na wstępie chciałem podziękować wszystkim osobom, które właśnie subskrybują kanał. Wiele osób poudostępniało nasz ostatni filmik właśnie o tych newsach. Jeżeli chodzi o przed nami 2 lata airdropów, czy to możliwe? Bardzo dziękuję. Zawsze to pomaga w wspieraniu naszego kanału. Na razie się rozwijamy, dopiero zbliżamy się do 2,5 tysiąca subskrybentów, co cieszy, bo rosną zasięgi, coraz więcej osób może się dowiedzieć, że można zgarniać airdropy w sposób jakiś tam darmowy, czy po prostu mają swoje kryptowaluty nie na portfelach giełdowych, tylko na portfelach prywatnych. Dostaje się za to też airdropy i fajnie to wychodzi w gruncie rzeczy. Ale wszystko, czy wiadomo, trzeba z głową robić i po prostu to nie są też porady inwestycyjne, bo ktoś jak teraz w tych momentach kupuje kryptowaluty, to raczej jakby kupował, to niech się nastawia na dłuższy termin, bo wiadomo, większość i tak jest jeszcze i tak na górce, patrząc na przedział, cofnąć się do 2 lata do tyłu, gdzie niektóre kryptowaluty już ja kupowałem, takie jak na przykład Atom, gdzie płaciłem gdzieś ponad koło 2 dolarów, czy trochę ponad 2 dolary, to teraz już wiadomo, trzeba o wiele, wiele więcej wydać, żeby na przykład sobie mieć taką dość sporą ilość tych kryptowalut. Dobra, ale co tu będę wam owijał bułkę przez bibułkę? Jedziemy do newsów, bo to najważniejsze jest. Jeżeli znasz newsy, to wiesz, jak się poruszać i może to po prostu nam dać lepsze zyski w przyszłości. Pamiętajcie, czekamy na Pstake ten zrzut i token zarządzania Pstake zostanie uruchomiony już 24 lutego tego roku i oczekujmy na szczegóły. I tu jest cała tokenomika tego tokena. On ogólnie na Ethereum, ale to mamy dostać na ekosystem, raczej na Ethereum dostaniemy, ale za to, że stakeowaliśmy Atom i chyba to było jeszcze tam Za Lunę i za chyba... No nie przypomnę sobie teraz, bo musiał się cofnąć do filmików. Ale to już to jest dla osób, które już wcześniej śledziły temat, bo się załapały na ten snapshot, ale ogólnie będzie ciekawie, jeżeli oni już się będą uruchamiali, to tak myślę, że niebawem będzie już ten zrzut, na który już czekamy dość długo. Poza tym ten token zarządzania będzie do tego, że będzie można budować na tym inne dAppsy, inne rzeczy, inne biznesy na pstake'u, także dość ciekawie. Wiadomo, jak się budują nowe rzeczy, znów będziemy testować, znów będziemy może zgarniać następne jakieś tokeny, bo będzie coś nowego powstawać. Także będziemy się przyglądać tym temacie. Na razie czekajmy, żeby dostać ten pstake na portfele. Także to jest pierwszy taki news. Następny news taki oto dlaczego tu jak jeden koleś przemyśliwuje, ale ja też o tym myślałem wcześniej, jak się dowiedziałem, że to DAO wyjdzie na necie i on dał tu właśnie tutaj takie dwie rzeczy do przemyślenia. Oto dlaczego myślę, że sprzedawcy neta mogą mieć wyrzuty sumienia, że chodzi o to, że sporo osób sprzedało i teraz po prostu jeżeli sprzedało na początku za te 1400 czy tam ileś dolarów, to już nie odkupi po 2000, czy jak będzie rosło dalej, już ciężko będzie im odkupić. Ale neta może być zablokowana w umowie DAO wydającej drugorzędny, niezależny, inflacyjny token NDT. I tam jeszcze coś tam będą jeszcze jakieś rzuty za to, że będzie się zamrażać netę. I druga taka możliwość, w L3 Tekonomia OHM. Można również wyemitować token L3 NTT. Czy oni to zrobią? Prawdopodobnie tak, jeżeli jak już jest taki wpis, to pewno gdzieś już gościu, mi się wydaje, że już to widział i usłyszał. I rzadkie neta mogą stać się bardzo rzadkie. No, zgadza się, jeżeli ruszy to blokowanie DAO, znaczy w DAO tej nety, tam już dużo do odebrania nie zostało, 1100 sztuk nety, na ogólnie 32 950. Jeżeli te osoby nie odbiorą do końca lutego, będzie spalone reszta i część będzie trafiać właśnie w pulę płynności, część będzie trafiać w DAO, także na rynku będzie coraz mniej nety i dlatego może ta cena rosnąć. To jest na razie takie gdybanie, co by było gdyby, albo co będzie gdyby. Zobaczymy, jak się temat będzie rozwijał i tak będziemy działać. Także też to zostawiam Wam do przemyślenia.
To nie, tutaj. A, na Osmosis Umee już weszło. Ja już kupiłem trochę tam 200 coś sztuk. Tutaj stówkę zostawiłem na razie, bo może cena wystrzeli, sprzedam to i ewentualnie odkupię taniej, jeżeli będzie taka możliwość. Ale na razie powiem wam, że wrzuciłem 120 chyba tam 9 sztuk. Tak, 128 dokładnie w staking, jedną zostawiłem, żeby sobie ten. I dzisiaj rano o godzinie chyba to było u mnie 9, teraz jest 17. Czyli minęło 8 godzin, naliczyło prawie 0,4. Przy procencie 271, ale procent cały czas, powiem wam, spada, bo jak wrzucałem w staking, było 325%. Także ten procent się w pewnym momencie ustabilizuje na 30, 40, może też tak zejdzie. Na początku szybko będzie schodził, jak było z Osmosis, a teraz wolniej to spada, ale cały czas spada do pewnego poziomu. Także Umee już jest do tego. A, i co do Umee? I platforma, raczej token już jest listowany, tak? Ale ten testnet, można też bawić się tym testnetem do 20 lutego, także warto się jeszcze pobawić, żeby załapać się może na ten lepszy zrzut za używanie testnetu. Także to miejcie na uwadze. Fortis Economica dała już takie wyjaśnienie, jak będzie zrzut. Czyli tak, ten cały snapshot był 14 decembra, ale zrzut mamy, jeżeli chodzi o za kosmos mamy 14 kwietnia mamy zrzut, a jeżeli chodzi za Juno, który też był snapshot 15 grudnia, będziemy mogli odbierać 28 marca Fortis Economikę. Także w marcu już mamy zapewniony już jeden airdrop od Juno. Następna sprawa, Diffusion. Tu też ma być, jest potwierdzony ten airdrop od Diffusion i stakerzy, którzy do 28 lutego postawią na walidatora Friend Validator, to będą brali większy udział w zrzucie właśnie od Diffusion. Także Diffusion Finance. Także ktoś jak ma jeszcze nie zablokowane gdzieś te Osmosis i może gdzieś przerzucić, to może sobie właśnie na tamtego delegatora przerzucić. Cofnę jeszcze raz. I Friends Validator. Friends Validator. Jak on? Aha, czyli ten, czyli pewno będzie taki znaczek z rączkami na walidowaniu na Osmosis.
I teraz przechodzimy do Elronda, czyli tam do newsów. I oni połączyli już siły w styczniu z Utrustem Elrond. Chodzi o płatności w sklepach między biznesami, ogólnie żebyśmy mieli łatwy dostęp do płatności w sklepach kryptowalutami. I oni będą właśnie ten token Utrust. On na razie jest na ekosystemie Ethereum, ale przejdzie też na ekosystem Elronda, czyli będzie o wiele taniej. Na razie bym się nie bawił w nim w przenoszenie, bo wiadomo, to są koszty, chyba że ktoś lubi koszty. Ale jak wejdzie na Elronda, to można się zainteresować tym. Poza tym właśnie wydali cały opis, najnowszy wpis z dzisiaj, 16 dzisiaj, tak. O co tu mniej więcej chodzi? Dam wam ten opis do tego. Ogólnie tu też, o, dzieci u mnie szaleją chyba już. Coś, jakieś piski. I będą tu właśnie jakieś płatności merchant, będą cashbacki. Tylko wejście w to, to naprawdę będzie trzeba było mieć dużo na przykład zamrożone środków, żeby zbierać te cashbacki. To w zależności chyba tutaj to jest dla biznesu, a tutaj są tiery takie chyba dla stakingu, jeżeli się stakuje, jaki będzie interes, jaki będzie za stablecoinach w interes, przy interes w krypto nawet do 20%, ale to widzicie, jakie stawki do zamrożenia. Dość dużo, ale mi się wydaje, że ogólnie samo używanie aplikacji MAIR czy właśnie Utrust, bo to będzie połączone, on obecnie kosztuje tyle. Tak se sprawdzam po nitce do kłębka, przechodzę, jeżeli chodzi o te wszelkie newsy, że jest to temat na przyszłościowe 5, a nawet 10 lat z tym Utrustem, bo oni będą zwiększać sobie zasięgi, jeżeli chodzi o płatności. I tak, konta są osobiste i konta dla firm. Także będzie trzeba mieć to na uwadze, jak to będzie rozwiązane na Elrondzie, bo gdzieś tutaj był właśnie, bo to będzie naprawdę potężne narzędzie. Ciężko tak wyjaśnić w filmiku, jak właśnie wziąć sobie artykuł i sobie poczytać, mniej więcej zrozumieć, o co chodzi. Także wam ten artykuł podrzucę pod filmikiem.
I co jest właśnie tu ważne, że EGLD, czyli ten Elrond, jest natywną rezerwą i napędza koleje płatnicze w skali internetowej. Ten MEX token, który właśnie da się na tym MAIAR Exchange wrzucić w staking lub ewentualnie w pulę płynności, to będzie napędzał komponenty DeFi do Web3 Payments i ten UTK, czyli Utrust token, napędza relacje kupców i sprzedawców Web3 Payments, czyli będzie on do Web3 Payments. Jeżeli Elrond buduje właśnie te Web3 Payments sieć całą i będzie wspierał nowe właśnie startupy związane właśnie z metaversem i z NFT i z płatnościami. Także może być to nam przydatne. Będzie na pewno dostępne na portfelu. Poza tym oni też mają i tak portfel swój. Właśnie tak sobie przeglądam. Pewno się zaloguję i sprawdzę, co tutaj jest. O co tu mniej więcej chodzi, jak to działa i co oni oferują i jak te płatności na sklep przychodzą, bo to trzeba zobaczyć też na aplikacji. To, co pokazują, to mi nic na razie nie mówi, tylko takie lekkie wzmianki. Dopiero jak się zaloguję, ściągnę portfel, będę widział, jak, co tutaj można zrobić i w jakich sklepach ewentualnie można w przyszłości kupować, jak to będzie kompatybilne z portfelami i w ogóle. Ogólnie pokazuje, że to jest kompatybilne z wieloma portfelami i parę już kryptowalut i plus dodać można nowe. Czyli jest Binance Smart Chain, Coinbase, Uphold, ten znaczek to nic mi nie mówi, Trust Wallet i ten znaczek też mi nic nie mówi, na razie będę musiał sprawdzić. Także no dość ciekawie się dzieje na Elrondzie, czekamy na więcej newsów. Ten jest dzisiaj. Także społeczność też będzie wynagradzana ogólnie. I poza tym ten token już jest, Effort Economy już jest na exchange'u i już jest dodany właśnie, jeżeli chodzi o gaming, DeFi, NFT and many more for everyone, czyli dla każdego. Effort Economy. Już on już jest dodany do tego. Także też będę musiał tutaj popatrzeć dokładnie, o co z tym biega, do czego służy, czy tu będzie jakiś też się szykował rzut, jeżeli będziemy coś posiadać, na przykład Mexa czy EGLD w stakingu. Także ja kończę, bo dzieci już mnie będą zaraz wzywać. Trzymajcie się, cześć!